Pomimo nieprzychylnej aury trójka pruszkowskich zbieraczy nie próżnuje. Tereny zakładów produkcji wyrobów hutniczych w Płochocinie kryły prawdziwe skarby, jednak ich wywózka to nie jest prosta sprawa.
3, 4. Dobra, stawiamy.
A no nie dam rady! Nie dam rady! Dobra, słyszycie? Ja wezmę do góry, wypchnijcie. 3, 4. Na pionu, do pionu, do pionu. 3, 4. 3, 4.
Wyszłeś? Wyszłeś?
Najcięższe chłopaki mają już za sobą. Chociaż na pewno chętnie by odpoczęli, decydują się niezwłocznie załadować pozostałe dary. Mija 20 minut i jest po robocie.
Edek, jedziemy. Dawaj.
To tak zmarzłem.
Dobra. Jedziemy go! No Januszku, trochę wrzuciliśmy, co?
No, trochę wrzuciliśmy, tato.
Jest, jest. Nawet czuję, jak samochód prowadzę, to ciężar jest.
Te szyny ciężkie były.
Ale synku, zawiodłem się.
Czym?
Zawiodłem się, synku.
Na czym?
Bo miała być drobnica.
No.
<laughs>
No. Żebyś trochę gimnastyki miał, no. Synowej nie chcę znaleźć. Gimnastykować się dzisiaj nie chciałeś, tak Edek?
No.
To leniwy jest. Po matce.
Obiwok numer 1.
No jak?
Albo wygrało zmęczenie, albo rozsądek. W każdym razie Janusz powstrzymał się od komentarza. Zresztą nie ma czasu na przepychanki, bo Edek właśnie wjechał na plac złomowiska.
Co masz, Rafałku?
Cześć, Mareczku.
Waż go.
2 tony 760 kilo.
Dobra. Jedziemy z wami.
Grube, Rafałku, gdzie? Mocno grube.
Za kontenerki.
Majetku, jedziemy.
Pan Edek przeparkował auto we wskazane miejsce, a dzisiejsze łupy ostatnim już wysiłkiem złomiarzy wylądowały na placu.
I to ile było?
2 tony 80. 660 kilo. Dla ciebie 100, 200, 350, 63.
No i dobrze. Do jutra, Rafałku.
Do jutra.
No i panowie, parę złotych się zarobiło. Trzymaj, Dziu. Trzymaj, Januszek. Dobra, jedziemy.
Dziękuję.
No, no. Wziąłem 360 zł. Im po stówie, 50 paliwo, 110 mi zostało. A to dobrze, że nie dołożyłem.
W tym przypadku brak porażki można śmiało uznać za sukces. Gdyby zgodnie z przewidywaniami na chłopaków czekała wyłącznie drobnica, Marek jak nic pierwszy raz od dawna odnotowałby stratę.